Bajeczkę z Siedmiogrodu, którą wymyśliłem za młodu. Posłuchajcie, najstarszy hit. Było to za siódmą wodą. W czasach, gdy był zapach trzonu. Dlań poni władza ostra, co dzień na pręgierzu chłosta. O tym wszystkim wam opowie Ciemnogrodzian, leżąc w rowie. Był tedy niedzieli dzionek, smród i wrzask, okrutnie, panie. Odgarnąłem ręką szmaty, co zwicały na drzwiach chaty. Myślę sobie, co u licha? Silnie Leszko rżnie zdzicha i to jeszcze w święto, panie. Klecha sprawi mu kazanie. Wsadził palec ja do mordy. Spadła z sierpu mego myca. Weszło klokłem na kozana. Jam dokonał gdzieś odkrycia. Jakże mógł tak obelgać Zdzicha sąsiada mego? Przecie wiatr z oberży wieje. Mówiąc tutaj nie od niego. Wszakże mości dobrodzieju słucha. Któż tam w mieście knura smali? Włożył jam słomiane buty, co po babce ojcy dali. Biegnę chyżo przez sklepisko, a się pacho Lioszka dziwi. Dziadki mają dziwowisko, aż już dęba im się siwi. Nie zważywszy na staruchów, dalej żwawo po numerze. Jestem w krys pod chwielnią, ręce swe o ściany wspieram. Widzi, jakie spracowane. Cóż to wszyscy parafianie stoją na rynkowej ziemi. Jem spojrzeć, co się stało, aż mnie w ślepach zaciemniało. Przecież to nasz stary Jurko. Za cóż spotkał los takowy? W lesie kopał nocą rowy, odpowiada pasterz stary. Pewnie zwierzy powpadały i się łapy doigrały. Tyś nie lepszy był za młodu, boś bartnikom nakradł miodu.
Zamilkł stali na słowa. Niech się cieszy więc, że żyje, a nie jako ten młody na tym postronku wije. Pacierz po łacinie klecha rzecze: Panie, miej go w swej opiece. A lud jemu okrutny, wrogi, wszyscy na biedaka rogi. Pokrzykują, masz za swoje. A to chamy, a to gnoje. A któż to idzie między tłumy? W zbroi, chyba jakiś z dworu ważny. Wszakże iść tak między chamy, musi on być ktoś odważny. Miecz wyciąga ciężki, ostry. Spod Grunwaldu go zachował, nim wykonał zamach boczny i go później znowu schował. Zbiegli gapi wstęp z podestu, co na stryczek się patrzyli. Hołota milknie wśród jęków tego, dopala przybitego, rytmistrz każe ściszyć grzmiota. Z bólu wiszczał nie dziwota. Chwycił wiadro egzekutor, polał biedaczynę z trwogą. Szepnął później: dokończymy, com zaczęli, nie skończyli. Wtem rycerz wyjął z ręki jakiś papier, obwieszczenie chyba jakie, i rzekł: Posłuchajcie mnie, mieszkańcy, chłopi, wierni pogańcy, co mam ja do powiedzenia i nasz król do obwieszczenia. Drogi ludu mego miasta, coś zagraża jego chwale. Stwór się kryje w ciemnych chaszczach i pożera jadło całe. Uprowadza bydło, świnie, wyjmie mięso nawet z łacha. Przezeń z głodu każdy zginie, musi ktoś zgładzić bydlaka. Wynagrodzę śmiałka tego, co wyzwoli nas z potwora, weźmie córkę mą za żonę oraz złota z dziesięć fury. Zamilkł wtem rycerz potężnej postury. Myślą ludzie, co tu robić. Wiedzą, kto po chatach chodzi. Trzeba rygle we drzwiach zrobić. Sto pomysłów wtem się rodzi. Wymyślili plan takowy, by się udać do Dąbrowy. Po obiedzie jest zebranie, się spotkamy w Kormoranie. Weźcie miecze i topory, sierpy, pałki, buciory, bo po bagnach przyjdzie stąpać Czy ktoś chce w nich się wykąpać? Nikt, więc rozejdźcie się do chat. Po południu każdy chwat ma się zjawić tu, się stawić. Z bestią trzeba się rozprawić. I przybyli silni w łapie, czy piechotą, czy na szkapie. Wzięli oręż z sobą wszystką na spotkanie w Kormoranie. Nie lej wina, oberżysto, bo musimy walczyć, panie. Cała knajpa była pełna. Przyznam, ludu cały las. Tak zjednoczył ich tu hejnał i to wprawdzie pierwszy raz. Jak ktoś chce, to może odejść. Kto się boi przelać krwi? Ten, kto słaby jest jak liść, niech stąd wyjdzie przez te drzwi. Wszakże wyszło z knajpy czworo. Chytry szewc, cwany rybak. Trzeci zwany wszędzie Mora. I ostatni żebrak chyba. Gnidy wyszły. Ruszać w drogę. Ruszyło ludzi mrowie. Koniec części pierwszej. Nie ostatniej.